Siemanko, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z RollerCoaster Tycoon dwa. I dzisiaj będziemy robić kolejne niesamowite rzeczy, a dokładniej budować kolejnego rollercoastera. Jeżeli nie pamiętacie, bo troszkę czasu minęło od poprzedniego odcinka, to już wam odświeżam pamięć. Widzimy się, a właściwie widzieliśmy się na wyspie, która zwie się Alcatraz. Jest tutaj jedno z bardziej znanych więzień na świecie. Ponieważ hajs się zgadza, wykupiliśmy tę wyspę i musimy tutaj rozwinąć nasz park rozrywki. Mamy tutaj już jeden rollercoaster, który sobie budowaliśmy niedawno. Mamy tutaj parę takich pierdółek, różnych budek, karuzela. Wow, jakim, jakim ona się cieszy powodzeniem. Naprawdę kolejka jest duża. Ogólnie chyba mówiłem w poprzednim odcinku, że chciałbym się zająć budowaniem mniejszych atrakcji. I to by miało generalnie sens i chyba znowu będzie padać. Nie lubię deszczu w tej grze. W niektórych grach lubię, na przykład w Saints Row było fajne. Um, ale w tej nie lubię. Um, mieliśmy chyba też rozwinąć tutaj to takie centrum i pobudować tutaj parę mniejszych atrakcji. Ale wiecie co? Czuję się dzisiaj akurat na to, żeby zbudować kolejnego rollercoastera, bo mamy tutaj tak naprawdę dwa. One są połączone, ale to są dwa osobne tak naprawdę. Um, I tutaj jest trzeci. Trzeci rollercoaster, czyli jak będziemy budować jednego rollercoastera na odcinek, to daje nam to jeszcze siedem odcinków łącznie, włącznie z tym. Wiecie co? Zbudujemy rollercoastera tutaj. Mamy jeden drewniany, jeden metalowy i zaraz poszukamy, tutaj jest fajne miejsce, poszukamy, co by tutaj można było wybudować. Jak widzicie, mamy całą gamę rollercoasterów, niektórych nawet w życiu nie budowałem i pierwszy raz je na oczy widzę, jak na przykład to, albo to. Mm, i weź, what the hell, Police Chase Coaster, okej, okej. Zbudujemy coś, co daje nam duże możliwości. Lubię bardzo drewniane, mm, ale metalowe dają większą możliwość robienia różnych dziwnych rzeczy. Więc chyba Flying Rollercoaster. Ponoć takie rollercoastery, gdzie się wisi, gdzie po prostu się tak leży, jest się podwieszonym, albo te dwa są podobne w sumie, albo się stoi, to są jedne z najgorszych rollercoasterów pod względem przeżyć, że powodują najwięc-, największe emocje. Ponoć jest bardzo dziwne uczucie, jak w taki sposób się korzysta z rollercoastera. Niestety nie wiem, bo nie miałem jeszcze przyjemności takim rollercoasterem się przejechać. Też zastanawiam się, czy by takich bobslejów nie wybudować, tylko one mają to do siebie, że mocno wypadają. Wiecie co, spróbujemy zrobić takie bobsleje. Zobaczmy na początku, O, coś takiego jest ponoć w Six Flags. Six Flags to jest sieć parków rozrywki w Stanach Zjednoczonych. Um, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. To jest dość duże, wiecie. I ogólnie moglibyśmy postawić na przykład tutaj gotowy, gotowy design. A może tutaj zbudujemy? A ja chcę zbudować własny. Więc wiecie co? Zajmiemy się rzeczywiście tym miejscem. To jest takie, taka kępka. Akurat myślę, że się nada. Um, ja jako mistrz budowania rollercoasterów zaraz wam udowodnię, że jestem absolutnym geniuszem w to. Um, <laughs> tylko wyczuwam, że prędzej czy później któryś taki wagonik bobslejowy mi wypadnie. I wiecie co? Tutaj będzie musiało być jeszcze wejście. Ja sobie ukryję sprytnie drzewa, ponieważ one są dość mocno denerwujące. Um, I rozpoczniemy chyba sobie odrobinę w powietrzu, żeby tutaj nie było problemu ze startem i stopem. Ścieżki raczej bez problemu. O, patrzcie, tutaj będziemy mieli fajny widok na tego rollercoastera. Nie jest on jakiś piękny, ale przejechać się czymś takim to musi naprawdę porządnie klepać po głowie. Dobra, tutaj będzie stacja. I wyruszamy... Wyruszamy tutaj w górę, także włączamy te łańcuchy, które wciągają wagoniki na górę. I jedziemy, jedziemy, jedziemy na wysokość... Hmm, wiecie co, tutaj zrobimy pierwszy mały zakręt. To będzie taki pierwszy zakręcik, gdzie ludzie dopiero będą mogli poczuć, co ten S K K F ma w głowie. I tak lekko sobie tutaj zjedziemy na dół. Troszkę tutaj nabierzemy... Oj, nie tak. Troszkę tutaj nabierzemy tempa. Nie, nie za dużo. Tutaj, tutaj już zwalniamy. I słuchajcie, idziemy kawałeczek prosto. I znowu do góry. Wjedziemy tak sobie, nie wiem, powiedzmy na trzydzieści metrów. Więc patrzcie, tutaj powoli wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Lekki zakręcik, troszeczkę jedziemy w dół. Można już podnieść ręce, poczuć wiatr we włosach, ale tak naprawdę rollercoaster dopiero się zaczyna. Okej, no trzydzieści metrów mniej więcej dobrze powiedziałem. Um, co my w ogóle tutaj mamy? O, mamy heliksy. Dobra, to wykorzystamy. Słuchajcie, budowałem coś takiego na live'ie i chyba, no nie, nie będę mówił, nie będę się tutaj poniżał, ile godzin mi to zajęło, ale w końcu wszedł jakiś pan Anglik, a przynajmniej ktoś, kto pisał po angielsku i widać, że wszedł na tego streama, bo rzeczywiście był zainteresowany, że ktoś streamuje taką grę, bo nie wiem, czy ktoś jeszcze obecnie nagrywa na polskim YouTubie Rollercoastera dwójkę, nie wydaje mi się, w każdym razie nie widziałem, albo ktoś, kto streamuje. Um, więc wszedł taki zaciekawiony, co się tam dzieje i pomógł. I się udało rozwiązać Mój niesamowity problem. I dobra, teraz pytanie, jak to, jak to helix down? Tutaj trzeba zrobić taki kurczy skręt. I teraz będzie można robić helix down large. Za duże. To spróbujemy zrobić małego. Okej. Ok, więc słuchajcie, tutaj im się porządnie zakręci w głowie, ale to jeszcze nie koniec, nie koniec atrakcji, <laughs> które im szykuję. Um, what? Okej, to było dziwne. O, gubią się. No tak, no to, to mają te duże parki do siebie, że niestety oni się tutaj gubią. Ale no ta niestety gra ma dość taką kiepską symulację tych ludków i oni tutaj potrafią robić naprawdę dziwne rzeczy. Więc się tym nie będziemy przejmować. Słuchajcie, teraz ciśniemy w dół. Teraz naprawdę już ten wiatr we włosach, jak jeszcze nikt go nie poczuł, to teraz go zdecydowanie poczuje. I nie wiem, czy będziemy wjeżdżać pod ziemię, raczej nie. Więc wiecie co, tutaj wykręcamy. Tutaj jedziemy teraz tak. Mm, kurczę, trochę, trochę ten zakręt zbyt mocny, więc zrobimy taki oto myk. O, świetnie. I tutaj mam nadzieję, że... Oj, kurczę, wiecie co? Trochę się boję, że oni mogą tutaj wypadać z zakrętów. Więc zrobimy w taki to sposób. I oni tutaj będą jechać znowu trochę do góry. Jak widzicie, ten rollercoaster, ten tor bobslejowy będzie taki dość mocno, mocno kompleksowy. I okej, nie wiem jak, bar- jak wysoko mogę tutaj podjechać. Mamy teraz ile? trzynaście? Ha, wiecie co, obkręcę sobie widok. dwadzieścia jeden metrów, a tutaj mamy trzydzieści. Więc oni teoretycznie zjeżdżają z dwudziestu czterech, więc nie chcę tutaj przesadzić. Ale też nie chcę tego robić zbyt niskiego, bo wtedy oni wylecą jeszcze z toru i co będzie, co będzie. Dobra, więc tutaj sobie pojedziemy jeszcze prosto. I to będą już takie ostatnie, myślę, ostatnie, myślę, um, podrygi naszego rollercoastera. Tutaj sobie elegancko zjedziemy w dół. I postaram się wycelować tutaj w stację na samym początku, także uwaga. E, czy to się uda, czy to się uda? Skręcamy. dziewięć metrów. Prosto, robimy skręt w lewo. I powinno być gites. Tak jest, cudownie. Dobra, wejście zrobimy tu. Wyjście zrobimy gdzieś obok, nie będzie tu. No i dobra, teraz wiekopomna chwila, czy ten rollercoaster w ogóle ma szansę na to, żeby się udał. Tak to wygląda z drzewkami. Właśnie za małą, za małą uwagę zawsze poświęcam scenerii, bo ona jest dość istotna. Słuchajcie, tak to wygląda z drugiej strony. Wjeżdżamy, wjeżdżamy. Tutaj mały, mały taki wjazd, ale dobra. Słuchajcie, odpalamy Odpalamy testowy. Albo wiecie co, jeszcze tutaj wagonikom się przyjrzę. Hmm. Dobra, słuchajcie, raz, raz kozie śmierć. Wiecie co, ja to, ja będę sprytny, ja to zapiszę. I w razie czego po prostu to <laughs> wczytam. Dobra, więc uwaga, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Tutaj wam włączę widok na wagonik, trochę powiększę to okienko, żebyście <laughs> mogli czuć jak na rollercoasterze. Wiem, że tutaj nie ma widoku trzecioosobowego, znaczy pierwszoosobowego. Oj, fuck, dobra, już widzę, że to nie działa. Musimy przerobić otóż ten, ten fragment. Hmm. Dobra, to, to nie powinno być ciężkie. Słuchajcie, zrobimy... Ajajaj. Zrobimy tak, że tutaj jeszcze prosto jedzie przez chwilę. I dopiero potem zaczyna skręcać. Hmm. Tak, RollerCoaster Tycoon i jego, jego problemy. Dobra, jak to miało być? Czy tak to się będzie łączyć? Nie, to ewidentnie mamy jeszcze... Ewidentnie jeszcze mamy pochylony tor. Ajajajajajajajajaj. Dobra, teraz chyba się to uda. Dobra, uwaga, testujemy, testujemy. E, pierwszy wagonik wyrusza, wyrusza. Pierwszy wagonik wyruszył, powoli wjeżdża, zobaczymy, co z tego będzie. Ja to okienko tutaj tak przeniosę. Okej. Dobra, jedzie, jedzie powolutku, sześć kilometrów na godzinę, ale to jest dopiero ten przedsmak tego rollercoastera. Zaraz wjedzie na prawdziwe wyżyny i zobaczymy, co z tego będzie. Uwaga, jedzie, rozpędza się. Okej, powolutku, pierwszy zjazd, ludzie tutaj zaczynają czuć, że o kurczę, w co ja się wpakowałem, co to będzie? Dzieci czy tam małżonka zaczyna krzyczeć i wjeżdżamy na górę. Czy on się tutaj nie zatrzyma? Nie, dobra, jedzie. sześć na godzinę i nadciągamy tutaj w kręcioła, w helixa. Wjeżdżamy w lejek zagłady, zobaczymy, co będzie. O kurczę, dobra, jedzie powolutku. dwadzieścia kilometrów, trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, o! No tutaj nieźle pocisnął, jedzie trochę do góry. I teraz najgorszy moment, jedzie w dół, zakręt. No i dobra, dojeżdża. To jest taki raczej spokojny rollercoaster wyszedł. Zobaczymy zaraz, jak go ocenią.
Więc niech on sobie tutaj jeździ, a ja w międzyczasie tutaj dobuduję dróżki. Robimy z tego, co pamiętam, złote, a nie, różnie robimy. No to tutaj będzie, załóżmy, czerwona droga. Eee, o, sześć przecinek siedem, czyli spełniliśmy założenia. Zaraz wam zresztą e, pokażę. <laughs> Dobra, musimy przestawić budkę wejściową, bo jej tutaj nie zbudujemy. Eee, wejście musimy dać gdzieś tu. Zaraz zobaczymy, czy to się uda. Uda się, nie uda, nie uda się. Musimy jeszcze troszeczkę przestawić. Wiecie co, te drzewka jeszcze na chwilę wyłączę. I czy teraz się uda? No okej, cudownie. Dobra, to już zaczynamy. A, niech się testuje. A ja tutaj dokończę te nieszczęsne nasze dróżki. I jakby to tutaj jakoś sprytnie zbudować. Oj, nie to. Okej, okej. Okej, otwieramy, słuchajcie. Te ceny są darmowe z tego, co pamiętam, nie? O, no chyba nawet nie mogę ustawić ceny. Dobra, jeszcze wyjście. Wyjście robimy tutaj po prostu w dół. I tyle. Dobra, jest pięknie, ślicznie. Jedyne, co musimy tutaj umiejscowić, to właściwie jeszcze ławeczki dla żygających. Więc tutaj ich trochę walniemy. No i dobra, słuchajcie, mamy drugiego rollercoastera. E, teraz wam pokażę założenia parku, nie wiem, czy je pamiętacie. Musimy zbudować dziesięć różnych rollercoasterów, ha, czyli to się właściwie liczy jako jeden. Czyli dziesięć różnych rollercoasterów, każdy musi być inny. I każdy musi mieć tą taką wartość, powiedzmy, ekscytacji, nie wiem, jak to dobrze na polski przetłumaczyć, na poziomie minimum sześć zero. No a ten ile miał? Ten miał... Aha, dobra, znowu się liczy. A miał coś koło sześć przecinek trzy, zdaje się. No i dobra, jeżeli tutaj ludzie będą w miarę płynnie wchodzić, to wygląda to całkiem fajnie. Możemy go jeszcze z drugiej perspektywy obejrzeć. Zobaczcie, tutaj jest um, pierwszy wjazd. Tutaj sobie jadą tak powolutku, wjeżdżają, wjeżdżają. Tutaj jest ten kręcioł i tutaj naprawdę dostają niezłe tempo. Zaraz zobaczycie, jak tutaj ten wagonik, który teraz tutaj się kręci w tym lejku, zjeżdża na dół, zjeżdża i ziu, jedzie. Dobra, ostry zakręt, nie aż taki ostry. Dobra, słuchajcie, zobaczmy, gdzie ci goście są, że się gubią. No tutaj przy Titaniku, no rzeczywiście tutaj nie ma atrakcji. Ja ogólnie e, tego typu dróżki zamykam, No i tutaj naprawdę bez sensu łażą i pewnie tak w kółko nie wiedzą, gdzie iść. No ale no teraz już nie mogę zamknąć z tego względu, że są tam ludzie i po prostu ich odciął od reszty świata. Tramwaje jeżdżą. <laughs> Te tramwaje są naj-, naprawdę fajne. I wiecie co, słuchajcie, tutaj myślę, że teraz przez jakiś czas po prostu będziemy walić jeden rollercoaster na odcinek, żeby jakoś tą misję wykonać, bo bez tego się nie uda. Ewentualnie jeden odcinek możemy wykorzystać na pobudowanie mniejszych atrakcji, jakiś tam budek, tego typu rzeczy, jak patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery osoby siedzą obok siebie w fioletowych koszulkach. Śmiesznie. Te mniejsze budki, tego typu rzeczy. Wiecie co, to jeszcze damy takie fajne banerki promocyjne. <laughs> O kurczę, co ja tutaj mogę budować? Serio, samoloty. No to, czy to jest takie duże, czy mi się wydaje? Co to w ogóle jest? Jakiś pociąg? Nie, jakaś buda taka. Cyrk nawet można zbudować. No dobra, to tym się zajmiemy może później. Tutaj jeszcze z tych budynków można robić naprawdę bardzo fajne rzeczy. Ja nigdy się w to nie bawiłem tak naprawdę, ale niektórzy mają do tego niezły talent. Postawimy gdzieś tutaj slogany. Um, chciałbym tak mniej więcej dwa obok siebie. Tylko gdzie one się tak naprawdę zmieszczą? A może tym razem tylko jeden postawimy. Tutaj nie da rady? Hmm. No cóż, no cóż. No cóż, no cóż. Nie za bardzo tutaj jest miejsce. Możemy albo tu, albo tu. A może tutaj na starcie damy. I, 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 i musimy go jakoś nazwać. Nazwiemy go... Hmm, nazwiemy go... Na live'ach się fajnie nazywa, bo wy możecie na czacie dawać propozycje. Nazwiemy go... Teraz muszę się zdać tylko i wyłącznie na swój własny intelekt. I... I... Nie wiem, taka głupia nazwa mi przyszła do głowy. Wzorowy bobsleigh. Nie wiem czemu wy możecie do tego dorobić ideologię. Ja będę udawał, że to ma głębszy sens, którego wam oczywiście nie zdradzę. I tutaj widzicie, jest napisane na tej pionowej tabliczce wzorowy bobsleigh. Także całkiem fajnie to wygląda. Jeszcze możemy tutaj ewentualnie to od tyłu zobaczyć, albo jakoś tak od boku. Taki podłużny tor. Taki akurat dla osób, które chcą poczuć ten taki, tą taką adrenalinkę, ale tak tro-, troszkę się cykają. Jest taki w miarę bezpieczny, tutaj raczej nic złego się nie zdarzy. Jeszcze zobaczmy. No tak, sześć siedemdziesiąt osiem. No, więc jest całkiem, całkiem spoczko.
Dobra, wrócę do swojego ulubionego widoku, czyli tego. Słuchajcie, nasze Alcatraz się rozrasta. Zastanawiam się, czy tutaj na środku z tym więzieniem coś nie zrobić, chociaż z drugiej strony trochę szkoda to burzyć. Tutaj jest ta pierwsza część naszego parku. Jak ktoś chce tam dojechać, to zapraszam do tramwajów, chociaż widzę, że one coś takie pustawe troszkę jeżdżą. No ale dobra. Um, ludzi jest sporo, można tutaj ewentualnie jeszcze na starcie jakoś na wodzie, może drugi spróbować wybudować. W każdym razie, wiecie co, ja tutaj powrócę. W każdym razie jeszcze zostało nam do zbudowania siedem albo osiem nawet. Nie, teraz siedem typów rollercoastera, więc będzie co robić, a na dzisiaj to tyle. Także wzorowy bobsleigh się z wami żegna, czyli ja S K K F. Trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia. Aloha!